Witam Cię, Jula. Chciałbym Ci pokazać trening w sali bokserskiej klubu B K S Skorpion Szczecin, jak wygląda trening bokserski oraz y, pracę trenera. Dzisiaj akurat na treningu mamy taką pracę w rękawicach, praca w parach, tre-, sparring zadaniowy. Możesz zobaczyć, jak to wygląda od podszewki. No i praktyczna, praktyczna praca. Zawodnicy trenują, szykują się do głównych imprez mistrzowskich. Zapraszam Cię teraz do części praktycznej i spróbujemy, spróbujemy swoich sił w ringu. Lewa rączka jest tu. Dwa, tak? Raz, dwa. Prawy i tak lewy. Prawy. I lewą rękę. Raz, dwa, trzy. Klub B K S Skorpion Szczecin, e, wspiera Julkę w zbiórce pieniędzy na protezy. Chcielibyśmy, żeby wyzwanie przyjęły kluby B K S Olimp Szczecin, Sicarios Koszalin oraz Taurus Goleniów.
Wchodzę w to. Chcesz, żebym przyjechała do waszej firmy i udowodniła, że nie ma dla mnie barier? Rzuć mi wyzwanie.